Okej. Idę sobie. Idę, idę, idę.
Spontaniku sznycel na ciebie oczekuje.
No wiem, monstery też.
Nie, no monstery nie.
Już, myśl...
Wszedłem, nic nie ma.
Już myślałem, że mnie atakuje, a, mi... a miałem po prostu niedojedzenie. <laughs>
Niedojedzony byłeś, byłeś po prostu głodujący.
No. Ogarnąłem, czekaj.
Nie, no, muszę, poczekaj, nie, nie kładź się jeszcze. Tu mięsko jest w piekarniku. Ja sobie jedno biorę, a reszta twoja. Jedz. Bierzcie, jedzcie z tego wszyscy. I się kładziemy. Aha, jeszcze kamień wrzucę. O.
<laughs> Zrób, zrób jeszcze jeden piecyk, będzie szybciej.
Dobra, przetapiasz. Dobra, dobra. No, pewnie, że tak.
Bez sensu, żebyśmy w jednym piecyku wszystko przetapiali. Ja sobie wezmę dwie sztabki, reszta dla ciebie, bo i tak nie chcę. Miecz sobie zrobię i tyle mi wystarczy. Aha, czekaj, węgiel dam, bo też mam.
Dobra, tu jest ten, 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 to drewno, co tam zostało, wiesz?
No to daj go tam. Możesz u góry węgle, w, drewnem napełnić i tak.
A, to dobra. Dobra. No tu zarzucę kobla, dobra. Jest okej.
Śpimy?
Śpimy.
Okej, tu kobl się przytapia, to też. Mm-hmm. Aha, dobra. Zrobię sobie ten miecz w końcu.
Ja idę po kobla jeszcze. Aha, nie mam tego. Muszę sobie ukraść trochę. Dwa te, dwa żelaza.
Jak chcesz jeszcze żelazo, to powiedz, to ci rzucę.
Znaczy, wiesz co, nie, nie, bo potrzebowałem dwa tylko.
Aha, dobra, dobra. Rozumiem. Nie, bo mi się pomyliło, myślałem, że mam całe przy sobie. Czekaj, co ja to chciałem coś zrobić? Aha, kobla dołożyć na dole. Dobra, idę.
Co mi niepotrzebne, to wsadzam z powrotem do skrzynki, tak? O, sto, stolik, stolik. Mam moje narzędzie pracy.
Kill off.
Kill off, tak jest.
Hmm.
Strasznie dużo tu tego węgla jest. Masakra.
Jaskinię znalazłem. I chyba cię widzę. Czy widzę twój nick?
No to tam ja jestem.
Ja pójdę w drugą stronę na odmianę.
Ja też tam byłem. <laughs>
Nie byłeś tam.
No nie wiem, mi się wydaje, że byłem. Okej. O cholera.
Co?
Abym spadł, dobra. O kurde. Nie, no jednak spadłem, dobra.
<laughs>
Wiesz, kopię dziurę, dziurę, dziurę i nagle fuch, lecę. No dobra, ogarnę sobie to jakoś tu.
Czy znajdziesz te itemy, czy się tam zebrać?
Nie, ja żyję. Tylko spadłem w dół. Dobra, wydobywam dalej itemy, nie? Oho, laga miałem małego, ale już okej. Dobra, idźmy do góry.
Co już mam pecha. Nic nie ma.
To pewnie byłem ja. <laughs> Nie, bo ja tam szedłem przez jakąś jaskinię. Mm. No nic, dobra.
To tu już odpuszczamy, pójdziemy w drugą stronę.
Masz jakieś żarcie, czy poszukać świni?
Ja mam jedno.
No ja też mam jedno. No, poszukam na wszelki wypadek. O, i tu znalazłem ciekawe miejsce. I teraz sobie odpuszczam już świnię.
A nie, i to tam później może kiedyś ogarnę.
Czyżby pająk ci jadł?
No, ale żyję, spoko.
Gryza cię?
Gryza mnie tak w szyję. Czekaj, muszę ogarnąć niektóre rzeczy, bo tu widzę, że miałem podłączone na serwerze, na serwerze parę ludzi, którzy mogli wejść. Jesteś, Shery?
Tak, tak, tak jest.
Okej, dobra, już usunąłem. Kto wszedł, to wyszedł.
A ja tu świnkę biję, a ją biję. I krówkę też. O, krówka spadła. No głodny chodzić nie będziesz. Tyle ci powiem.
Uff. To dobrze. <laughs> Okej. Okay. Jeszcze tu jest jedno.
Poznałeś dźwięk? <laughs>
To był na pewno jakiś potwór.
No. S- <laughs>
Wąż. <laughs>
Nie. <laughs> Ta wąż.
Wąż. Nowy potwór. Zrobiłem sobie katanę. Przepalam kotlety.
Ciemno już jest?
Nie, jeszcze jest czas. Ale ja sobie dzisiaj zapoluję jeszcze na coś.
Siarkę też już mam.
Siarkę masz, to dobrze.
Tego nie wydobędę. Dobra, chodźmy dalej.
Jako że mam mieczyk, to wygolę tu trochę tych owiec.
O, i złoto.
No proszę.
Przynajmniej lepiej się gra, jak to. Jak rozjaśnione jest. Zrobiłem sobie parę pochodni.
Powiem ci, że na węgiel mam pecha, nie trafiam w ogóle w węgiel.
To ja, stary, mam pięćdziesiąt trzy węgla i jeszcze z połowę zrobiłem sobie wcześniej już yy, yy, pochodnie, nie?
To wrzuć do skrzyni tam do węgla.
No, rzucę. Jeszcze wykopię go trochę.
Ja ciągle na żarcie trafiam.
Kilof mi się pierwszy rozwalił, ale mam jeszcze jeden.
Zastanawiałem się nad jedną rzeczą, wiesz, że jak zabijasz z łuku,
No.
to leci tyle samo expa chyba ze wszystkich mobów, ale ze wszystkich tak samo. Nieważne, czy zabijesz potwora, czy świnię, czy owce. Nie wiem, czy to jest bug, czy to tak miało być. Nie mam pojęcia.
Nie wiem.
Trochę mnie to zdziwiło, szczerze mówiąc, za pierwszym razem. To tak trochę nielogiczne.
Ale tych, tych właśnie kółeczek, nie? Bo to, o, to jest jakoś dziwnie w kółkach.
Kółeczek, no to są tam jakieś kuleczki, nie wiem, no to jest exp, tak? To jest doświadczenie.
No, eks. Ale ze wszystkich leci tyle samo?
Tak, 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 tak sprawdziłem to i
Chcesz usłyszeć coś dziwnego?
No.
Us- w ogóle jakżebym to wypowiedział. <laughs>
Aż się boję.
Nie no, chcesz... Kurde, nie mogę mówić. Mam diamenty, stary. Bogactwo! Yeah.
Gaz. Weź sobie Rotexa.
Część główna.
Tylko nie wiem, czy zdążysz, bo właśnie zachodzi słońce. A ty jesteś w jaskini pewnie gdzieś.
No.
To spadaj stamtąd szybko.
Mogłem sobie wziąć je na łóżko ze sobą. Spadaj, stary, łatwo powiedzieć.
Daleko tam masz?
Nie wiem, w którą stronę mam cisnąć. A dobra, ale spoko, ogarnę sobie, nie?
No nie wiem, ja to tam chodzę, nie? Żeby cię tam coś nie zjadło.